Witajcie. Kolejny dzień zbiorów. Odmiana jesienna nabiera rozpędu. Jest pełnia zbioru odmiany jesiennej. Glen się powoli będzie chciał nam kończyć w najbliższych dniach, z tego co ja widzę. Znaczy dniach. No jeszcze ten tydzień glena będzie i później to już takie dwa dopady podejrzewam i po glenie. Po 40 skrzyneczek na tą chwilę wozimy codziennie, żeby staram się nie obrywać wszystkiego naraz, żeby co dzień, żeby mógł co dzień był w stanie po prostu dostarczać towar do odbiorcy. A glena wpadamy, obrywamy wtedy, kiedy mamy czas. Tak to wygląda. No i jedziemy. Hej, witajcie, jadę na skup. Na skup, no do kolegi z malinami. U mnie dzisiaj afera, słuchajcie. Afera wśród pracowników. Wczoraj zadała mi jedna pani pytanie, czy może pracować na akord przy zrywaniu malin, bo zobaczyła, że jest sporo ładnych malin. No i pan Łukasz, czy ja mogę pracować u pana na akord? Mówię, dobrze. 12 zł masz za skrzyneczkę i pracuj. Te znowu ludzie co gorzej rwią, no ale pan Łukasz, my nie chcemy pracować na akord. No to mówię, dobra, to pracujcie wy na godziny, tak? No ale w końcu, dobra, mówię, dzień spróbują. No, rano wstaję, oczywiście jeden z pracowników z Ukrainy chciał jechać do domu, rozliczyłem go. Oczywiście musiałem zawieźć do Lublina, bo jakby to. No i słuchajcie, wracam. Wracam jakoś do 12 było. Zachodzę na pole, a tam maliny pod krzakami. Wczoraj mówiłem jeszcze, słuchajcie, zrywacie maliny w pojemniki, to weźcie te maliny do południa dwa razy, znieście, po południu dwa razy do chłodni, włączcie chłodnię na 13 stopni. Dobrze, pan Łukasz, dobrze. Ja dzisiaj zachodzę na pole, maliny na polu. Aż się we mnie zagotowało, więc mówię, dobra, tak, to tak. Siadam na rower, jadę na pole. Mówię, od dzisiaj koniec akordu. Jezu, praktycznie na jedno im wychodzi, a tak kombinują, tak kombinują. Ja bardzo jestem wdzięczny ludziom, że są. Cieszy mnie to bardzo, że... Sorry, że tak majtam tym. Cieszy mnie to bardzo, że są ci ludzie.
Bo bez nich to ja bym w ogóle nic nie zebrał, tak? Ale ile to kosztuje stresu, nerwów. No ale to taka jest rzeczywistość, tak? I nikt tego nie zmieni. Trzeba pilnować, mieć rękę na pulsie. No i tak to dzisiaj było. Pilnujmy ludzi, słuchajcie, bo naprawdę nie dogodzi. Nie dogodzi wszystkim, jeszcze taki się nie urodził, sobie wszystkim dogodził. I zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Oglądajcie te moje zmagania z rzeczywistością. Łapka w górę, łapka w dół, jak uważacie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A, napomnę tylko, że jestem w trakcie uczenia się przerabiania filmów na nowym programie Adobe Premiere, który sobie dzisiaj zakupiłem. No i może po tysięcznej subskrypcji uda mi się stworzyć pierwszy film na nowym programie, na nowym programowaniu. Także zapraszam na kanał, pozdrawiam Was, cześć!